Ale tu spokojnie. Siemanko, siemanko, mordeczki moje. Pamiętacie, jak wam mówiłem, że będę chciał sobie kupić coś na tor takiego ala sportowego, żeby sobie poćwiczyć już tak bardziej z taką pozycją sportową, gdzie mogę się bardziej składać w te zakręty, gdzie mi sety nie będą przeszkadzać i tak dalej. No i słuchajcie, stało się, kupiłem sobie to, tada! Jest to Kawasaki ZXR, ZX9R w zasadzie, Ninja. Stara, dobra Ninja. I słuchajcie, udało mi się ją kupić w naprawdę dobrych pieniądzach. Tylko problem jest taki, że ja chciałem mieć gruza takiego, wiecie, do upalania. A ja zacząłem nią jeździć i ona, powiem wam, jest naprawdę świetna. Jeździ się mega, ma dużo mocy. W ogóle, patrzcie, jeszcze wam pokażę. Ona ma sześciotłoczkowe zaciski z przodu, także ona <laughs> hamuje, przyspiesza, skręca, naprawdę zarąbiście. Jedyne, czego jeszcze nie zdążyłem zrobić, bo wiecie, jak ją kupiłem, no to tam standardowo olej zmieniłem, płyny i w ogóle. Natomiast jeszcze opon nie zdążyłem zmienić, ale już mam na oku Bridgestone S21, które prawdopodobnie wlecą właśnie na nią. Także będę mógł wam więcej powiedzieć o prowadzeniu, no bo na razie mam na przodzie oponę z 2008 <laughs> roku, a z tyłu z 2012. Także no, te oponki są takie średnie, ale daje radę, jak się dogrzeje, to jest ok. No ciężko jest im mimo wszystko zaufać, także jeszcze się tam nie składam w jakieś zakręty, ani nie biję rekordów prędkości, natomiast no, tak jak wam mówię, jeździ się nią fenomenalnie. Ja się w niej zakochałem, a to miał być, kurde, gruz, którego mi nie będzie szkoda, a Jezu, no te stare sporty mają coś w sobie, no po prostu nie da się tego inaczej opisać, one coś po prostu w sobie mają, że jak na nie siadacie, to one tak was przyciągają do siebie. No i on mnie właśnie przyciągnął. I cholera. <laughs> Znaczy na tor na pewno nim pojadę, ale powiem wam, że no w fajnym stanie jest. W naprawdę fajnym stanie udało mi się go dorwać.
No i też w sumie za śmieszne pieniądze, no i teraz mi go trochę szkoda, no bo słuchajcie, no to jest taki sport, jak dawniej, nie wiem, latali na chabówce albo coś, no kurde, no ja się tym naprawdę no mega jaram, że mam takiego właśnie sporta, udało mi się dorwać i jeszcze w takim fajnym stanie, że jedzie prosto i nie jest składany z 10, tylko najwyżej z 2 albo 3. <laughs> Nie no, słuchajcie, no to jest 20-letni sport, także jak liczycie, że kupicie taki motocykl i on nie miał nigdy dzwona, to naprawdę <laughs> no będzie wam go ciężko kupić. Także on na pewno był malowany, co zresztą widać, ale jest akurat bardzo ładnie pomalowany. Troszkę się już mi pobrudził, natomiast no ten lakier naprawdę ma w bardzo ładnym stanie. Rama też była malowana, wahacz, wszystko było malowane, ale jeździ prosto, także to co najważniejsze. Wziąłem sobie go na podnośnik, przeglądnąłem trochę tak, żeby zobaczyć, czy tam żadnych pęknięć na ramie nie ma, czy czegoś takiego niepokojącego. Natomiast no, na tą chwilę nie ma. I też sobie właśnie pomyślałem, że dobrze, że jest ta rama pomalowana, bo jakby były jakieś pęknięcia, to od razu wyjdzie to na lakierze, bo będą takie białe, wiecie, zygzaczki. Także no, na tą chwilę jest cały. <laughs> Nie wiem, co z nim mam robić, słuchajcie, bo odkąd go zarejestrowałem, było to 4 dni od momentu, kiedy nagrywam ten film, to dosłownie dzień w dzień, zaraz po robocie, siadałem na niego i jeździłem, aż się nie zrobi całkiem ciemno, także już nie będę nic widział, bo mam ciemną szybkę. Także słuchajcie, no po prostu ja jestem w nim zakochany. Pali tyle, że ja nie mogę. <laughs> Ale jakby to nie jest tu istotne. Istotne tu jest to, jak on jeździ i naprawdę ja w ogóle myślałem, że jak siądę na takiego starszego sporta, to on będzie, wiecie, taki ciężki, taki ociążały i w ogóle. Ale słuchajcie, on jest naprawdę lekki. No ta pozycja jakby sprawia, że on w takich, wiecie, przekładankach, jak są na przykład takie eski, no to ciężej po prostu jest to zrobić na nim niż na nakedzie. Natomiast no kurde, on ma coś w sobie takiego, że głowa mała. Przed tym właśnie jak pojechałem nagrywać, to się przejechałem jeszcze tą Zetką moją 900, to powiem wam, ta 900 to jak rowerek się prowadzi. <laughs> Bo wiecie, no szeroka kierownica, ta pozycja wyprostowana, no cuda robiłem na tym Z900, także jak chcecie sobie odblokować w głowie taką barierę, a jeździcie na Nakedzie, to kupcie sobie Sporta i to najlepiej jeszcze większego niż macie obecnie motocykl, to uwierzcie mi, później będzie wam się jeździło na tym waszym jak na rowerku. Co jeszcze mogę powiedzieć? To jest rocznik 9.9, także jest już dość wiekowa. Natomiast no, radzi sobie naprawdę fajnie. Zaraz wsiądziemy i się przejadę, to wam nagram. Tylko jeszcze to wam pokażę, że na przykład patrzcie, macie jeszcze w ogóle gaźniki i ten kranik taki od paliwa jak w XJ, tej mojej czerwonej, co ją zajeździłem rok temu, co mi się panewa obróciła. Kurczę, mogłem go umyć. <laughs> Nie wpadłem na to. Jakbym go umył, to słuchajcie, no, na nagraniu pewnie nie będzie widać, ale jak się go umyje, to na żywo jest jeszcze lepiej. <laughs> Bo teraz już, no mówię wam, dzień w dzień przez 4 dni, nawet nie wiem ile kilometrów na nim nabiłem, bo mi prędkościomierz nie wiem czemu się popsuł i nie działa, znaczy czujnik prawdopodobnie, bo sam prędkościomierz działa, bo się normalnie wybudza od... A jeszcze wam pokażę w sumie. Patrzcie na przebieg. Ja wiem, że to jest absolutnie nierealne, żeby on tyle miał przejechane, ale mimo wszystko <laughs> cieszy. Cieszy. Dobra, siadamy bez zbędnego gadania. Lecimy się przejechać, bo ja wam w ogóle nagram taki film jeszcze z testu tego motocykla, tylko jeszcze czekam na to, aż sobie opony zmienię, bo wiecie, no zupełnie inaczej się jeździ motocyklem na starych kapciach, a na nowych oponkach, które fajnie kleją. Zwłaszcza, że to będą te S21, na których ja uwielbiam latać. Moim zdaniem Bridgestone trochę sknocił sytuację, jeśli chodzi o S22, bo poprawili go pod względem jazdy po mokrym, natomiast na suchym sobie radzi troszkę gorzej niż S21. Dlatego te S21 to jest mój taki mimo wszystko dalej faworyt. Więc jak sobie te S21 sprawię właśnie do niego, to wtedy będę się mógł jakby jeszcze więcej tutaj z wami podzielić doświadczeniami z jazdy, bo na tą chwilę no po prostu te oponki dość mocno ograniczają sytuację. Słuchajcie, to jak on w ogóle gada. Nie, ja jestem zakochany w tym motocyklu.
Powiem wam, że naprawdę te stare sporty mają coś w sobie. W ogóle skrzynia biegów działa w nim rewelacyjnie. A niestety ich bolączką jest to, że dwójka i trójka lubi się posypać, natomiast no tutaj wchodzi jak w masełko. Jeszcze sobie... No także naprawdę powiem wam, że udało mi się trafić z tym motocyklem. Nie mówię, że idealnie, bo on, wiecie, no to jest 20-letni sport, także on ma za sobą 20 lat prawdopodobnie męczenia gdzieś tam pod remizą. Natomiast no mimo wszystko jest, no jest tak jak trzeba, no jedzie prosto, biegi nie wypadają. A, jeszcze sobie pojadę prosto. Biegi nie wypadają, hamuje. No, słuchajcie, no czego chcieć więcej od motocykla? Moc też trzyma, mimo wieku naprawdę. Jak się nim przejechałem i później wsiadłem na Z900, to ja miałem wrażenie, że to Z900 w ogóle nie jedzie, nie? To jest tam niby, wiecie, no 20 koni różnicy, no ale mimo wszystko zupełnie inaczej się jedzie jednym i drugim motocyklem.
Ale kopciuch! Ale kopciuch! I co, nie puścisz mnie? No, tak jak wam mówię, jedzie jak po sznurku. Prościutko. Wiecie, ja też kupując go nie oczekiwałem cudów, może dlatego po prostu mi się tak spodobał, bo ja liczyłem się z tym, że on będzie w naprawdę kiepskim stanie. Bo za takie pieniądze, no to nie spodziewałem się, że będzie aż tak dobrze. A tu naprawdę jest okej. Naprawdę jest okej. No i przez to, że jest tak dobrze, no to jest mi też szkoda go na tor. Myślę, że tak przeznaczyć się w 100%, no bo mimo wszystko to jest kawał sprzętu, kawał historii. I nie wiem po prostu, czy nie pojeździć na nim na przykład tak po prostu. A na tor to tylko tak okazjonalnie, jak na przykład mam tą ER6, nie? Że w sumie to na drogę ją mam i czasem tak okazjonalnie sobie na ten motopark wyskoczę. Albo na jakiś inny tor. I nie wiem, czy właśnie nie zrobić tak samo z tym.
No, także wiecie, to tylko taki filmik, żeby was zapoznać z moim najnowszym nabytkiem. A co jeszcze dalej z nim będę robił, no to tak jak mówię, nie zdecydowałem. Myślałem, że kupiłem motocykl na tor, ale no chyba go mimo wszystko trochę szkoda. Na pewno wam jeszcze nagram o nim taki test, jak już te opony przełożę. Zobaczę, jak się prowadzi już tak, można powiedzieć, rzeczywiście. Bo na razie, tak jak mówię, jak na przykład wychodzę z zakrętu i mu mocno odwinę, to on mi zamiata tyłem. A także no nie ma tej pewności, nawet pomimo tych 30 stopni. Czasami potrafi złapać uślizg. Wiem, że to jest pewnie kwestia opony, bo on nie ma aż tyle mocy, żeby tam powiedzmy na trójce, czwórce gubił trakcję przy wychodzeniu z zakrętu. Tak samo na przykład przy wchodzeniu, przy mocniejszym dohamowaniu hamulce radzą sobie naprawdę mega dobrze, a problemem już jest opona przednia, która potrafi tak delikatnie już zaczynać gubić po prostu przyczepność, trakcję.